Koło naczelnych.
Dzień dobry Państwu, dobry wieczór. Profesor Marcin Urbaniak w studio, Anna Piekarczyk.
Dobry wieczór, witam Państwa.
Zapraszamy do Koła Naczelnych, właściwie na drugą część rozważań na temat tego, czy najsilniejsi przetrwają. No wiadomo, że najsilniejsi przetrwają, ale pytanie, co to znaczy najsilniejszy?
Oligarcha na przykład, a, taki arystokrata finansowy jest silny, bo go na wszystko stać. To on może przetrwać. Ma własny odrzutowiec, ma własny jacht, wyleci w kosmos, ucieknie na bezludną wyspę w swoją własną w sytuacji kryzysowej, no przetrwa.
Szukam odpowiedniego przypadku i przykładu wśród naczelnych.
Ludzi czy? Aha.
Tak traktując metaforycznie odrzutowiec, to no bo, bo, bonobo pewnie nie, bo zbyt łagodne.
Aha. No to... Nie no, to sprinter jakiś musiałby być, który jest masywny, silny, ale na przykład szybko ucieka wśród zwierząt, którego musiałaby dopaść zorganizowana grupa zwierząt, to słoń się obroni, on jest masywny.
Słoń się obroni właśnie, jako sprinter, prawda?
Tylko że on jest agresywny. Znaczy, no, no nie. <laughs> Jako sprinter, który jest masywny, to paradoksalnie nosorożce bardzo szybkie są.
Mhm.
E, takie masywne. Więc może nosorożec byłby tutaj i ucieknie jak trzeba, i zaatakuje. I przede wszystkim budzi szacunek i nie jest jego mocną stroną.
Tylko myślenie nie jest tak szybkie. No właśnie, a jednak po poprzedniej audycji doszliśmy do wniosku, że
Władza to mądrość.
władza to mądrość.
Ja chyba tak nie powiedziałem.
I profesor był daleki od powiedzenia władza to mądrość, ale mądrość to władza, czego może nie dowodzi gatunek ludzki do końca, ale może inteligencja, czego też nie dowodzi przecież gatunek ludzki.
Hmm. Ja się obawiam, że inteligencja, tak, to władza, a nie. Natomiast mądrość to taka władza, która jest moralna, trzymana w ryzach. To jest taka władza trzymana w ryzach.
No Ale to jest jakiś ideał nieistniejący ani wśród naczelnych, ani wśród człowiekowatych.
Tak, to jest ideał wymyślony przez Sokratesa.
No dobrze, to my musimy zejść w te mniej przyjazne przestrzenie i, i powiedzieć, jak jest, jeżeli chodzi o najsilniejszych, <laughs> którzy przetrwają.
<laughs> No jest źle. Aha.
Wznieśli się na pewien pułap inteligencji, sprytu, przebiegłości również, tak?
Bo brutalna, tak, brutalna siła na przykład w postaci e, mięsożernych dinozaurów pokazuje, że ona nie przetrwa.
Manipulacji wreszcie.
Przetrwały ssaki, które były ani nie silne, ani nie szczególnie szybkie, ale umiarkowanie inteligentne, na, na pewno lepiej rozwinięte neurologicznie niż gady i to drobne ssaki przetrwały. Do dzisiejszego dnia sobie żyją już kolejne pokolenia.
Abstrahując od tej wybitnej inteligencji, bo, bo, bo są jednak istoty bardziej inteligentne od psa i kota, Nie umniejszając psom i kotom, ale jednak ten pies, który pojawił się na końcu naszej poprzedniej audycji i pytanie o to, na ile, no właśnie, na ile to udomowienie, czy też ten, ta, ta relacja człowiek-pies, ona miała obopólne korzyści. No wiadomo, że miała, ale na ile ta, ta więź jest taką wybitną strategią przetrwania ze strony, no właśnie, psowatych, tak?
Tak, tak. Co? Ona jest strategią i kynolodzy oraz badacze inteligencji ssaków wskazują, że psy pod pewnymi względami rzeczywiście mogą być o wiele inteligentniejsze niż delfiny czy szympansy. Jeżeli chodzi na przykład tak wąską kompetencję jak międzygatunkowa komunikacja. Komunikacja, której celem jest zrealizowanie swoich własnych celów czy interesów, ale muszą komunikować się z nie osobnikami spoza stada, tylko kompletnie innym gatunkiem. I tutaj psy są bezkonkurencyjne. W pewnym aspekcie zbliżają się do psów tylko szympansy karłowate, czyli bonobo, i to tylko te, które żyją w rezerwatach czy sanktuariach i mają silnie zakorzenioną em, zdolność rozpoznawania intencji człowieka, ponieważ mają z tym człowiekiem od trzydziestu do czterdziestu lat do czynienia na co dzień ze względu na bycie najpierw w laboratoriach, a potem w rezerwatach. Natomiast poza tym wyjątkiem, i tutaj można się zastanawiać, na ile bonobo, które więcej życia spędziło z człowiekiem niż z własnym stadem na, w środkowej Afryce, na ile to jest jeszcze realny reprezentant swego gatunku. Natomiast gdyby się nie przejmować takimi niuansami, tylko traktować genetycznie osobnik jako osobnik, to w komunikacji i zarazem najlepszej adaptacji do dynamicznie zmieniającej się przestrzeni yy, miejskiej, pozamiejskiej, teoretycznie dzikiej, a psy są bezkonkurencyjne właśnie dzięki temu, że udomowiły się, a w trakcie udomowienia rozwijały się kompetencje zupełnie nieosiągalne dla gatunków dzikich i to nawet nie tylko psowatych, ale w ogóle ssaków.
To wróćmy na moment do bonobo i pozostałych szympansów, bo, bo tu właściwie możemy szukać początków tego, czy w pewnym sensie zwycięża łagodność. To oczywiście jest na, na potrzebę tego programu słowo, bo to może nie jest łagodność.
Aha, tak.
No dzisiaj gdybyśmy, yy, kiedy porównujesz bonobo i pozostałe szympansy, to kto ma lepszą, lepszą strategię przetrwania?
Czyli szympans zwyczajny.
Szympans zwyczajny czy, czy karłowaty bonobo?
No, szympans zwyczajny. Tak, karłowaty i zwyczajny różnią się o tyle, że tak, zwy, szympans zwyczajny stawia na sojusze służące rywalizacji, agresji, do, dominowania w hierarchii, zwalczania innych osobników z innych stad, ewentualnie w ogóle innych gatunków. Więc szympans zwyczajny stawia na inteligencję w kierunku lepszego, lepszego wykorzystania swojej siły agresji, a szympans bonobo stawia W ogóle nie na siłę i na agresję, tylko na komunikację kooperującą, ponieważ samce są nisko w hierarchii, jak już tutaj wielokrotnie powtarzaliśmy, są emocjonalnie tak uzależnione od swoich matek, że wręcz y, to samice migrują ze stada do stada i żeby szympans bonobo się rozmnożył, to matka wchodzi w rolę swatki i w pewnym sensie przyprowadza mu atrakcyjną samicę.
Ale jest agresywny. Mhm. No ale to jest wszystko we własnej grupie, dlatego ta strategia działa.
Samiec we własnej grupie, ale przyprowadza samicę, która jest z zewnątrz, więc tutaj nie ma chowu wsobnego. I teraz samce, nie ma samców alfa w ogóle wśród bonobo. Te, które są wyjątkowo nadpobudliwe, są szybko pacyfikowane przez samice, więc kolektyw umiarkowanie łagodnych, kooperujących, empatycznych osobników, ale akurat płci żeńskiej, wygrywa konkurencję względem samców szympansa zwyczajnego, gdzie jest bardzo częste ranienie się, walki, śmierć.
Ale wygrywa
Wygrywa w tym sensie, no tak, ale to, to nie, tutaj jak, jeżeli, jeżeli zestawić, to ko- kooperacja komunikacyjna bonobo, czyli ta łagodność, życzliwość i tłumienie ewentualnej agresji, nie niesie tak dużo bólu, strachu, stresu wewnątrz stadnej, jak stado szympansa zwyczajnego, gdzie jest ciągła rywalizacja samców o dominację.
we własnej grupie cały czas. A gdyby zestawić, mhm, to kto zwycięży? No tak, ale,
Samice są brutalnie traktowane, samice na dole hierarchii w ogóle e, są bardzo, no są bardzo brutalnie traktowane, <laughs> mówiąc najkrócej. E, i, i jasne, że te szympansy zwyczajne e, przez fakt istnienia są w swoim gatunku najlepiej wyewoluowane w danym ekosystemie, bo są trwającym gatunkiem, natomiast gdyby zestawić sumaryczną ilość, to suma zadowolenia braku stresu, bezstresowego życia jest jednak ewidentnie wyższa u bonobo niż ciągła rywalizacja, stres
ale czy przetrwałyby bonobo przy tej konfrontacji na przykład?
ze zwyczajnymi.
Mhm. No bo to, to, to jest to pytanie.
Gdyby hipotetycznie je w, umieścić w tym samym, w tym samym ekosystemie, gdzie są podobne zasoby i muszą konkurować. No szympans zwyczajny siłą wymusi, spacyfikuje osobnika mniej, bo no bo w ogóle są fi- fizjologicznie mniejsze.
To jak, moż, jak można obronić w takim razie tą teorię dotyczącą tego, że, że najsilniejsi, czyli najsprytniejsi, ale też najinteligentniejsi, za tym nie idzie moralność w żaden sposób, znaczy moralność, łagodność.
Spacyfikuje, zdominuje. Sper- nie, nie, nie. Z perspektywy, w, w, z perspektywy konkretnego osobnika, który jest łagodny, kooperujący, on nie generuje cierpienia, stresu i strachu.
On generuje przyjazne relacje z wewnątrzstadne albo międzygatunkowe, jak w przypadku psa, i bez wysiłku, bez angażowania, bez ryzykowania zdrowia i życia zaspokaja swoje wszystkie podstawowe potrzeby związane z komfortem jedzenia, bezpieczeństwa. Natomiast z drugiej strony mamy osobniki, które cały czas ryzykują zdrowie, życie, choroby, wystawiają się na ryzyko, że mogą stracić kończyny zdrowia albo cokolwiek. Więc jakby tak z zewnątrz patrzeć na, na psy, bonobo i zwyczajne, to psy, a za nimi dopiero bonobo, na końcu zwyczajne wykształciły te najbardziej, można powiedzieć, bezstresowe, komfortowe formy egzystowania, gdzie właśnie życzliwość, jak to powiedziałaś, sympatia i współpraca powoduje, że życie płynie bez cierpienia, które można wyeliminować.
No tak, człowiek, człowiek stał się takim celem dla psowatych w pewnym sensie.
Jeszcze gdybym dodał, kto jest za szympansami zwyczajnymi, no tam będą w ogóle mięsożerni drapieżnicy, którzy, których życie polega na tym, że już od, dopóki póki czuwają, są przytomne, nie śpią, no to muszą cały czas zabiegać o to, żeby nie być upolowanymi przez inny gatunek i samemu upolować ofiarę, więc cały czas są w tym podnie, po, pobudzeniu, polująco tropiącym środowisku.
Środowisko jakby zmusiło ich do takiego, a nie innego procesu.
Tak. I teraz I teraz gdyby takiego z dalekiego łańcucha tych drapieżników wybrać osobnika i go umieścić na pozycji psów, czyli na przykład lis złocisty, co zrobił Dmitrij Biełajew?
To tak jak ze zwyczajnymi bonobo, prawda? No właśnie. To a propos udomowienia.
<coughs> Spo, przy, tak. Bierzemy takiego drapieżnika, który musi cały czas zabiegać o to, żeby za, potrzeb, za, za potrzeb, swoje potrzeby podstawowe zaspokoić, ryzykując, będąc zestresowanym, no tak żyje ten gatunek. Umie- umieszczamy go.
Czyli takiego typowego lisa. Mhm.
Lis, ale to pewnie by się tyczyło wilka, kuny, jakiegoś drapieżnika takiego, który
Biełajew to radziecki, radziecko, radziecki badacz, uczony, który no, wpadł na ten pomysł jako pierwszy, by, by sprawdzić, czy teoria Darwina działa.
z lat pięćdziesiątych. Tak, jeżeli, jeżeli lisy w konkretnej populacji umieścimy blisko człowieka i będziemy im zapewniać wikt i opierunek, bezpieczeństwo, jedzenie, komunikację obcą, a konkretne osobniki przełamią swój strach i niechęć do obecności człowieka i zaczną być coraz bardziej mm, życzliwe i ufne względem człowieka, to tak, co się z nimi stanie i na poziomie cielesnym, i mentalnym.
Opadną im uszy z czasem i te wszystkie rzeczy.
I okazało się, że cieleśnie zaczęły się bardzo szybko zmieniać, czyli ta bliskość, antropopresja, o, o bliskość człowieka, czyli wręcz selekcja sztuczna, hodowla po prostu spowodowała, że zaczęło im się zmieniać umaszczenie, inaczej zmienił im się kształt ogona, oklapły im uszy, ale też z powodu braku konieczności ciągłego polowania, tropienia, węszenia i zabijania ofiar, zaczęła im się zmieniać anatomia twarzoczaszki. To znaczy zaczęły im się skracać z pokolenia na pokolenie kufy i zmniejszały się kły, natomiast zmniejszała się też całkowita objętość mózgu. Dlatego, że nie, nie wykorzystywały pewnych konkretnych obszarów związanych z bardzo instynktownymi zachowaniami. Powiększyła im się budowa ciała, ale za to, pomimo tego, że im się zmniejszył, można powiedzieć tak metaforycznie, mózg, powiększyły im się, powiększyła im się elastyczność, zdolność poznawcza, o właśnie kompetencje, których nie mają dzikie osobniki. Chociażby zdolność rozpoznawania sygnałów emitowanych przez człowieka. A więc można powiedzieć, że mądrość, inteligencja rośnie, chociaż ciało się zmienia, nabywa się nowych cech, yy, będąc łagodnym, tylko że tą łagodność wymuszają albo warunki środowiskowe, jak w przypadku bonobo, albo sztucznie człowiek, jak w przypadku psa i tygrysza.
No, prawie wszystko się dzieje jak w grze komputerowej, jeżeli sobie pomyślimy, prawda? Że oszczędność energetyczna w pewnym sensie, tak?
Bo to jest oszczędność energetyczna dla układu nerwowego.
Oszczędność zasobów i przewidywalność.
Tak. Im większa...
Często związane z agresją również, tylko to jest takie generowanie punktowe tej agresji, tak? Bo to cały czas nie wykluczamy zachowań agresywnych jednak, tak mówiąc generalnie.
Akurat Biełajew rozmnażał te gatunki, u których agresja spadała, spadała, spadał poziom kortyzolu, rósł, rósł poziom serotoniny. On celowo rozmnażał te, te gatunki, żeby sprawdzić też, jak w kolejnych pokoleniach będą się różniły morfologicznie, fizy- fizjologicznie szata, umieszczenie. Zapomniałem jeszcze dodać jednego, jeden czynnik, że w momencie, kiedy ten wicht i opierunek był zapewniony, czyli poziom bezpieczeństwa, serotoniny, brak konieczności agresywnej rywalizacji, wzrosła dzietność tych osobników, czyli były częstsze mioty, samice wcześniej mogły zachodzić w ciążę, a mioty były bardziej liczne, czyli coś, co się dzieje w przypadku dzików, które są niestety przez nas dokarmiane, czasami nieświadomie i które coraz, dekadę na dekadę coraz częściej krążą w obszarze tkanki miejskiej. Tam lochy są permanentnie w zasadzie zdolne do bycia w ciąży w o wiele młodszym okresie. No, dzieje się na naszych oczach ta synantropizacja tak zwana i prowadząca do samoudomowienia, bo dziki czy lis będące w tkance miejskiej, one nie są przez nas celowo udamawiane. Tutaj mamy zjawisko samoudomowienia się gatunku, które czerpie korzyści z urbanizacji rozrosnącej się tkanki miejskiej. I teraz rosną pewne kompetencje, a zanikają różnego rodzaju na-, naturalne instynkty czy niepotrzebne akty agresji.
No, gdybyśmy chcieli powiedzieć, to taka piramida Maslowa, prawda? Jeżeli podstawowe potrzeby są zabezpieczone, to jesteśmy w stanie do tych jakby wyższych zachowań zdolni, bardziej komfortowego życia.
Tak. Tak, to się nagle
To dokładnie to samo.
uruchamiają predyspozycje, o których nawet nie wiedzieliśmy, że tkwią u pewnych zwierząt, ale one się uruchamiają, bo właśnie te najniższe wegetatywne problemy dnia codziennego są zaspokojone.
Czyli można powiedzieć, że ludzkość szła tą drogą. Jeżeli wracając jeszcze do, do, do dzietności i rozmnażania w warunkach pokoju, <laughs> nazwijmy to, tak? Czyli jakby tych, tego optymalnego środowiska, to w jaki sposób żyje człowiek, no to on jest jakby dominantem, najlepiej wykształcił te cechy.
Mhm. Tylko ja tutaj chciałbym zwrócić uwagę na jedną rzecz. <clears throat> Dominacja i władza oznacza w tym wypadku komfort bezpiecznego życia, a nie wygrywanie, przemocowe wygrywanie z dowolnym rywalem. Tutaj yy, pamiętajmy, że przez tą władzę i, i, i yy, osiągnięcie dominacji ewolucyjnej rozumiemy dużą płodność, wysokie rozwinięte kompetencje poznawcze i komfortowy, komfortowe życie. No i teraz im bliżej człowieka dany gatunek żyje, tym ma zapewnione te czynniki, a więc odniósł sukces ewolucyjny, do którego dzikie, przedstawiciele dzikich, dzikich populacji raczej nie będą zdolne, no bo muszą, jak powiedziałaś, na najniższej piramidzie Maslowa zapewnić sobie jedzenie i, i, i ciepło i schronienie, a nie rozwijać na przykład swoją umiejętność komunikacji międzygatunkowej. Albo umiejętność manipulowania i okłamywania, bo to też jest bardzo wyrafinowana zdolność inteligentna, którą my ludzie nabywamy dopiero około czwartego roku życia.
Manipulowania. No właśnie, manipulowanie teraz bez, bez oceniania etycznego tego, czym jest manipulowanie, to nie jest tylko zdolnością ludzką.
Nie jest, bo to jest umiejętność komunikacji albo wewnątrz własnego gatunku, czy własnego stada, albo z innymi osobnikami z, na zewnątrz. Umiejętność komunikacji, gdzie nie tylko rozumiemy komunikaty odbierane i emitujemy komunikaty ze świadomością, że będą one odebrane przez innego osobnika, ale celowo, a więc w pewnym sensie świadomie wprowadzamy w błąd. Emitujemy komunikat, który wiemy, że zostanie źle zinterpretowany. Celowo taki komunikat emitujemy, który ma być źle zinterpretowany, bo wiemy, co wie, a czego nie wie odbiorca naszego komunikatu. Czyli rozumiemy, jak daleko sięga, sięga wiedza i jakie informacje ma potencjalny odbiorca. W przypadku dziecka
Które gatunki manipulują, to zostało zbadane?
oczywiście, jako y, między innymi sam się tym zajmuję, tak skromnie mówiąc, i tutaj <laughs> mamy <laughs> wiele ssaków społecznych i ptaków, y, które są zdolne, no taką y, najprostszym, instynktownym komunikatem wprowadzającym w błąd u ptaków jest słynny przykład y, samicy ptaka bodajże z gatunku, a nie pamiętam w tym momencie którego, który udaje, że ma złamane skrzydło i ucieka od gniazda po to, żeby odciągnąć drapieżnika. Prawda? Wprowadza go w błąd, świetnie latając. No w, zastanawiam się, czy wśród biegnie za, biegnie za matką, która opuściła gniazdo, myśląc, że jest łatwym.
I drapieżnik wtedy, rozumiem, leci, biegnie za nim. Bo udaje, że ma złamane skrzydło.
Tak.
Mhm. Bo jest łatwą ofiarą wtedy, tak?
Jest najłatwiejszą ofiarą.
Najłatwiejszą ofiarą.
<laughs> Tak.
I potem pewnie wzlatuje i ucieka, tak?
Wraca do gniazda. Nie pamiętam gatunku ptaka, w tym momencie mi umknęło, natomiast zastanawiam się, czy ryby są do tego zdolne i Z gatunku ryb sobie nie przypominam, ale pamiętam doskonale, jak ośmiornica wprowadza w błąd.
Wraca do gniazda.
Ośmiornice idą nawet o krok dalej, bo one nie tylko emitują fałszywe komunikaty do ryb, które im zagrażają, ale pamiętają, jaki gatunek ryby, jakiego ma naturalnego drapieżnika, przed którego się boi i w zależności od tego, które ryby otaczają ośmiornicę, to ona imituje, drap- takiego drapieżnika imituje swoim kształtem, wyglądem i barwą, którego dany gatunek się obawia. Czyli czasami skrzydlicę, czasami węża morskiego, czasami płaszczkę. Jest w stanie...
Ta słynna mimikra, czy to, to...
To jest tak, <clears throat> mimikra, to jest w zasadzie trochę połączenie mimetyzmu, a trochę mimikry, ale w kierunku mimikry, gdzie imituje się wygląd, kształt i sposób poruszania się innego gatunku z danego ekosystemu. No, już takim szczytowym osiągnięciem ośmiornicy jest wystraszenie szczytowego drapieżnika, jakim jest na przykład skrzydlica w rafie koralowej, udając większą i bardziej e, do, dorodną skrzydlicę względem innych. No i te skrzydlice się rozpierzchły, bojąc się takiej alfa skrzydlicy, która się nagle pojawiła, która była ośmiornicą. Ale ośmiornica nie imituje perfekcyjnie, przekształcając się, tylko mm, podrabia najbardziej charakterystyczne cechy danej ryby, czyli mniej więcej kształt, ruch, no i ubarwienie przede wszystkim.
No i wreszcie doskonali manipulatorzy, czyli psy.
A więc, a więc psy, no p... <laughs> Tutaj bym się kłócił, czy bardziej lepsza w oszukiwaniu innego osobnika dowolnego gatunku jest ośmiornica czy pies, tak generalnie. Z tego względu, że pies e, okłamuje, oszukuje nas zdecydowanie wtedy, kiedy na przykład jest głodny i chciałby dostać smaczek, więc udaje, że nie jadł. Wydaje mi się, że psy i koty najczęściej chyba nas oszukują, udając, że są, nie naje-, że, że są głodne, mają ochotę na coś i udają, że właśnie nie jadły, że nie są nakarmione.
No to, to jest takie, to jest takie ewidentne i pewnie wszyscy muszą to przetrwać, w jakiś sposób odreagować.
To jest ewidentne. E,
Ja myślałam bardziej o pewnym zespole zachowań, który, no, rozumiem, został wykształcony przez psy, kiedy przebywały z człowiekiem, żeby uzyskać pewne profity dla siebie, wykształciły pewne zachowania, które działają na ludzi, czyli to, co mówimy właśnie...
chodzi o mimikę. Aha.
No mimikę, właśnie to mówię o tym kładzeniu uszu, ale to na tej zasadzie one się jakby stają się bardzo łagodne, dostosowują się momentalnie, jak państwo zobaczą.
Aha. E, tak, tylko wiesz, w, nie, nie, nie wydaje mi się, że to była manipulacja, dlatego że nam się czasami wydaje, że kiedy pies robi taką bardzo smutną minkę, to on dodatkowo na nas jakby urabia emocjonalnie, prosząc o jakiś rodzaj zasobu i zmiękczając nas swoim smutnym.
Czy to jest jakiś rodzaj manipulacji? To jest takie łaszenie się, prawda, w pewnym sensie emocjonalne.
Tak, aczkolwiek tutaj y, tak często ten rodzaj mimiki twarzy i ciała jest mylony z odczuwanym stresem, a czasami frustracją czy strachem, Że to jest bardzo chyba indywidualne i zależne od bardzo jednostkowego kontekstu, w jakiej precyzyjnie sytuacji pies się tak zachowuje, bo to bardzo łatwo pomylić z sytuacją, kiedy pies czuje nasze emocje i nasze na przykład zirytowanie zupełnie z innego powodu, nie rozumie naszej irytacji i w razie czego zapobiegawczo, prewencyjnie y, robi takie smutne minki w naszym kierunku, żeby przypadkiem nasza złość się na nim nie skupiła. Generalnie, żeby ta złość nie, nie została w jakiś sposób wyrażona. To próbuje nas uspokoić i to jest bardziej związane z frustracją i niepokojem, który on odczuwa, niż y, że jak zrobię smutną minkę, to dostanę smaczek na przykład.
To, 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 tak to nie działa.
Nie. E, więc, więc, więc myślę, że tutaj ośmiornica chyba ma przewagę nad psem, jeżeli chodzi o oszukiwanie innego osobnika.
To dobrze dla nas. No tak, niestety nie zwyciężą. Wszystko wskazuje na to, że ośmiornice są na pozycji przegranej na razie, jeżeli chodzi o, o przemysł stworzony przez ludzi.
No, są uzależnione od... Tak, no tak, no tak.
Ale na płaszczyźnie oczywiście własnego środowiska, bo to należałoby sprowadzić już tak finalnie puentując do własnego środowiska, jeżeli chodzi o przetrwanie, no właśnie tych najsilniejszych, najsprytniejszych, tak?
To jej, to tak, to one mają wła...
Czy najżyczliwszych to można dyskutować, tak?
<laughs> O, nie, na, o, ośmiornicę bym nie nazwał życzliwą, ani nawet sympatyczną.
Bo to już bardzo ludzka perspektywa.
<laughs> Bardzo pragmatyczna, bardzo pragmatyczne osobniki. Utylitaryści, pragmatycy. A zresztą psy też są takimi behawioralnymi pragmatystami. Tam u psów też nie ma żadnego idealizmu.
No wszyscy, wszyscy jesteśmy chyba.
To człowiek chyba tak podtrzymuje tą iluzję, że próbujemy sobie o sobie myśleć jako o, przynajmniej niektórzy o idealistach, ale to wszystko jest pragmatyzm pomieszany z utylitaryzmem. <laughs> A może nie powinienem takich rzeczy mówić.
Nie, no ja myślę, że po prostu spotkaliśmy się z prawdą, która zwykle jest trudna do uniesienia.
<laughs> Jest.
Profesor Marcin Urbaniak, Anna Piekarczyk, zapraszamy Państwa w przyszłym tygodniu.
Dziękuję bardzo.
Koło naczelnych.